Dzień dobry w imieniu HR Razem. HR Razem, które powstało z wiary, że ten 2020 rok, czy w tym 2020 roku nasza rola jako HR-ów była szczególna. Z wiary w to, że mamy swój własny potencjał i kapitał i z wiary w to, że razem możemy z tego kapitału lepiej korzystać dla nas, dla naszych pracowników, dla naszych organizacji. Razem to znaczy również, że wspólnie z ponad 40 senior HR liderów, mentorów, prelegentów, osób życzliwych, wspierających, partnerów również. I w imieniu tych senior HR liderów udało nam się zmontować krótki filmik z życzeniami niektórych z nich. Niech te życzenia będą dla nas podziękowaniem, niech będą dla nas docenieniem, niech będą dla nas zachętą i wsparciem w tym przyszłym roku. A ze swojej strony życzę, aby ten rok 2021 był jeszcze mądrzejszy, jeszcze cieplejszy, jeszcze lepszy dla nas, dla naszych ludzi, dla naszych organizacji. Życzę nam również, żebyśmy byli coraz bardziej razem w tym coraz mniej razem świecie. Dziękuję.
Nowego roku. Życzę przede wszystkim zdrowia dla nas wszystkich, bo to niezbędne w tych niepewnych czasach. Życzę dużo pasji oraz ciekawości, które nadają sens naszemu życiu. I życzę również nam wszystkim radości każdego dnia, którą będziemy się mogli dzielić z innymi. Wszystkiego najlepszego.
Moi drodzy, w tym wyjątkowym czasie i w tym dziwnym roku chciałem Wam w te święta życzyć trochę spokoju, wytchnienia, trochę zwolnienia, trochę posiedzenia przy bliskich, bo cały rok walczyliśmy z pandemią, z naszymi słabościami, z samym sobą, z różnymi przeciwnościami. A to jest ten czas, kiedy na chwilę choć warto odetchnąć. A na nowy rok życzę Wam, żebyśmy wszyscy razem przetrwali te trudne czasy i żebyśmy odnaleźli się w nowej rzeczywistości, w nowej sytuacji i może już post-covidowej rzeczywistości. Wszystkiego dobrego w nowym roku i wesołych świąt. Dziękuję.
Ja swoim mentiskom chciałbym życzyć, żeby dalej robiły to, co już świetnie robić potrafią i to wszystko, co pokazywały w trakcie naszych wspaniałych spotkań.
Czyli żeby pielęgnowały w sobie swoją ciekawość świata, taką otwartość, elastyczność poznawczą, ale też umiejętność zarażania swoją pozytywną energią i wspierania innych, bo inspirując siebie same, inspirują też tak naprawdę, czy inspirowały i dalej inspirują mnie i mogą inspirować wszystkich ludzi dookoła, także tego wszystkiego właśnie Wam życzę. Dzięki i do zobaczenia niedługo.
Na nowy rok przede wszystkim dużo zdrowia i aby ten nowy rok był bardziej przewidywalny od tego, który właśnie się kończy. A na święta dużo radości i bliskości, chociaż pewnie czasami będziemy na odległość. I niech nowy rok przyniesie nam spełnienie naszych marzeń. Do siego roku.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzę Wam cudownego czasu, płatków śniegu, zapachu piernika, no i przede wszystkim zdrowia z powodu okoliczności, które wszyscy znamy. W nowym roku za to, żebyśmy wszyscy byli uśmiechnięci, szczęśliwi i radowali się z bliskości, a nie tylko z kontaktu przez ekran. Wszystkiego dobrego.